Palade komentuje na F M C dwadzieścia siedem. Zachęcam do subskrybowania kanału, zachęcam do lajkowania, do komentowania i do przekazywania dalej odcinków. Po wielomiesięcznym serialu zwarcia między Prawem i Sprawiedliwością a Konfederacją oraz PiS a Koroną Brauna, po prawej stronie otworzył nam się nowy front. Tym razem przebiega on nie na zewnątrz, a wewnątrz partii. Mowa o tym, co dzieje się od kilku dni w Prawie i Sprawiedliwości. Zaczęło się od potyczki słownej marszałka Terleckiego i posła Kalety, a skończyło ostrą wymianą w mediach społecznościowych, co widzieli wszyscy. Na tyle ostrą, że do gry wszedł lider partii Jarosław Kaczyński. Zaapelował o spokój i zapowiedział wyciągnięcie konsekwencji wobec wszystkich, którzy przynoszą szkody wizerunkowe partii, czyli Prawo i Sprawiedliwości. A że one będą, nie ulega wątpliwości. Pojawią się, co gorsza, dla Prawa i Sprawiedliwości w już trwającym trendzie spadkowym tej partii w sondażach. Daleko jej nie tylko od zapowiadanych jako celu czterdziestu procent w sondażach, daleko od ponad trzydziestu pięciu procent w ostatnich wyborach parlamentarnych, daleko także od tego, co było po wygranej Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich. Nie tak dawno, bo przecież niespełna pół roku temu. Prawo i Sprawiedliwość jest w głębokiej defensywie i zamiast poszukiwać równowagi, by ustać i próbować się odbudowywać, może dalej tracić sympatyków. No i tu koło się zamyka, bo kolejne ubytki widoczne w sondażach to będzie sygnał dla wahających się wyborców PiSu, że być może okręt tonie. Turbulencje w Prawie i Sprawiedliwości, dekoniunktura dla tej formacji to kolejny przykład na to, jak mylne jest podejście, bardzo powszechne wśród polityków, iż ich perspektywa żywotności w sensie środowiska czy partii jest nieograniczona czasowo, na wieki wieków. Był już taki Marian Krzaklewski z Akcji Wyborczej Solidarność, co zapowiadał, że powrót do władzy postkomunistów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim i rządzenie do dziewięćdziesiątego siódmego to ostatni epizod politycznej reprezentacji tkwiącej po uszy w Polsce Ludowej. No i ta sama postkomunistyczna lewica wróciła triumfalnie do władzy w dwa tysiące pierwszym, zabierając władzę Krzaklewskiemu. Gdzie dziś jest Krzaklewski? Ktoś go widział, ktoś go słyszał w ostatnim czasie? Pamiętam zapowiedź ówczesnego premiera Leszka Millera, który biorąc władzę w dwa tysiące pierwszym roku mówił, że przed lewicą co najmniej dwie kadencje. Skończyło się katastrofą tejże lewicy w wyborach w dwa tysiące piątym roku. Nie miał z kim przegrać Donald Tusk, jak pamiętamy, po dwa tysiące siódmym roku. Wygrywał kolejne wybory, to fakt, ale cierpliwość Polaków skończyła się po ośmiu latach Jarosław Kaczyński też myślał, że dojdzie z PiS do władzy i będzie rządził do końca obecnej dekady. Tymczasem suweren, czyli my Polacy, w wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego powiedzieliśmy dosyć. Tenże PiS, jak wcześniej Platforma Obywatelska, a jeszcze wcześniej Lewica, po przegranej nie zdobyli się na refleksję. Nie przeanalizowali, co było źle i co w związku z tym należałoby skorygować. Grzechy zaniechania, szukanie winnych wokół, a nie we własnych szeregach, to wszystko do dziś paraliżuje Prawo i Sprawiedliwość. Trudno jest się wobec tego pogodzić im wszystkim z faktem, że kiedyś byli potęgą, a teraz, no cóż, kiedyś panną na wydaniu, wokół której wszyscy skaczą, a dziś zainteresowania już nie panną, a mocno dojrzałą kobietą jakoś brak. Jarosław Kaczyński, lider PiS, jeszcze niedawno, atakując Konfederację Mentzena i Bosaka czy Koronę Brauna, był przekonany, że pomoże mu to odciągnąć od tych partii swoich byłych wyborców. Wrócą, podkulą ogon i odbudują dawną potęgę Prawa i Sprawiedliwości. Ale życie jest brutalne. Konfederacja i Korona ataki PiSu ustały. Ba, nawet partia Brauna na nich zyskała w sondażach. A dziś obie przyglądają się temu, co dzieje się w Prawie i Sprawiedliwości i pewnie zarówno Mentzen, jak i Braun mruczą sobie pod nosem: nosił wilk razy kilka, ponieśli wilka. Wszystko to pokazuje, jak nieprzewidywalna potrafi być polityka, jak jedno, drugie czy piąte zdarzenie powinno, zdaniem wielu, wzmocnić czy osłabić tę czy inną formację polityczną, a potem okazuje się, że pozostaje to bez wpływu. Aż tu nagle przychodzi podmuch, który przybiera na sile i powoduje policzalne straty. Być może to zawirowanie, które obserwujemy w Prawie i Sprawiedliwości, przełoży się na wędrówkę części wyborców tej partii do Konfederacji Mentzena Bosaka, a przede wszystkim do Korony Brauna. Takie przepływy to przecież norma. Pytanie o ich skalę. Ale tym wszystkim o mocno prawicowych poglądach, którzy uaktywnili się w awanturze w partii Kaczyńskiego, wyrażając radość z tego, co dzieje się w tej formacji, przydałoby się wylanie na nich kubła zimnej wody. Dlaczego? Bo nie ma szans na to, że Konfederacja czy Korona odciągną od siebie tak dużą część wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Ta partia w rozkładzie może funkcjonować nawet po możliwych rozłamach jeszcze sporo czasu i będzie cały czas wciąż liczącym się bytem politycznym. Nie, wy, nie wyzeruje się z dnia na dzień, a ponieważ jest częścią składową większej układanki, czyli szerokiej opozycji przeciwko ekipie premiera Donalda Tuska, to paradoksalnie nie powinno się temuż PiSowi życzyć do końca źle.
Wielu z Państwa pewnie będzie zaskoczonych, ale jak to? Przecież Marcin Palade od dawna krytykował Prawo i Sprawiedliwość, a teraz jak się tej partii wszystko wali, on mówi, to wcale do końca nie jest dobre. No dobrze, to popatrzmy na perspektywę wyborów tych najbliższych, dwa tysiące dwudziestego siódmego. Żadna z trzech partii opozycyjnych, tych centroprawicowych, jak już mówiłem, nie ma szans na większość. Ani PiS, ani Konfederacja, ani Korona Brauna. I to się nie zmieni. Logika by podpowiadała, że skoro chcą wyrwać Polskę z rąk Donalda Tuska, potrzebna jest współpraca. Możliwe porozumienie w kampanii sejmowej, by się nie kopać wzajemnie, z misją, by każda z sił, oprócz mobilizacji własnej bazy wyborczej, pokusiła się o zagospodarowanie tych wahających się wyborców, a najlepiej urwała jeszcze jakiś kawałek, mały kawałek z tak zwanego obozu demokratycznego. Porozumienie w kampanii senackiej, by wystartować razem, bo obowiązuje ordynacja większościowa. Warto grupować się w bloki. Druga strona, ta od trockistów i maoistów z jednej strony, z partii Razem po chadeków z P S L-u, Koalicji Polskiej, idzie właśnie kolejne wybory razem. To dlaczego nie mogliby wszyscy od Prawa i Sprawiedliwości przez Konfederację po Brauna? Przecież w wielu sprawach dzieli ich mniej niż tych po drugiej stronie politycznej barykady. A ta współpraca, szczególnie sejmowa, ma bardzo duże znaczenie, bo jeśli Tusk skonsoliduje wokół siebie P S L i resztki P L dwa tysiące pięćdziesiąt, a Lewica przekroczy próg wyborczy, to Tusk może mieć nieznaczną, ale jednak większość w Sejmie. Jak wystartuje duże centrum i dostanie co najmniej trzydzieści pięć procent, to przy systemie D'Hondta, który obowiązuje, ważne jest, jaka będzie odległość lidera od drugiego i trzeciego ugrupowania, bo to ma wpływ na to, co najważniejsze, czyli na dzielenie mandatów sejmowych. Te trzydzieści pięć procent dla Koalicji Obywatelskiej, a potem trzydzieści procent dla drugiego, czyli Prawa i Sprawiedliwości, a z drugiej strony trzydzieści pięć procent dla Koalicji Obywatelskiej, a potem tylko dwadzieścia procent dla drugiego, czyli Prawa i Sprawiedliwości, ma znaczenie. Pierwsze oddala perspektywę dalszych rządów centrolewicy. Drugie przybliża i to znacząco. A jesteśmy właśnie na etapie, kiedy PiS jako największa partia opozycyjna ten poziom trzydziestu procent opuściło i zmierza w kierunku dwudziestu procent, czyli rośnie prawdopodobieństwo czarnego scenariusza dla całej centroprawicy. Jestem sobie w stanie wyobrazić, że za niespełna dwa lata łączne poparcie dla PiSu, Konfederacji i Korony będzie nieco powyżej pięćdziesięciu procent, jak poparcie dla prezydenta Karola Nawrockiego w drugiej turze głosowania rok temu w wyborach, czyli ponad połowa suwerena ze wskazaniami dla oferty centroprawicowej. Cóż z tego, jeśli druga strona z Tuskiem będzie mieć ich na przykład czterdzieści siedem czy czterdzieści osiem procent, skoro w mandatach poselskich przy przy korzystnym układzie startu w wyborach i podziału mandatów w okręgach będzie tychże mandatów miała co najmniej dwieście trzydzieści jeden. W obozie Donalda Tuska, mimo tarć, co naturalne, jest świadomość konieczności współpracy, współdziałania i takiego poukładania się, by zakończyć rywalizację z opozycją w wyborach dwa tysiące dwudziestego siódmego na wozie, a nie pod wozem. Przyglądając się politykom opozycyjnej centroprawicy, odnoszę wrażenie, że idą dokładnie w przeciwnym kierunku. Nie wiem, czy świadomi tego, że na końcu tej drogi, którą obrali, jest premier Tusk rządzący Polską do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Czasu na ogarnięcie się i szersze spojrzenie, tak jak robi to centrolewica, politycy centroprawicy mają coraz mniej, zwłaszcza teraz, kiedy największy z klocków tej układanki, czyli Prawo i Sprawiedliwość, ma poważne problemy, które, o czym już mówiłem, stają się chcąc nie chcąc dla Mentzena czy Brauna także ich problemami. Do zobaczenia.